W obozie dochodzeniowym w Stali Łańcut w dwóch turach brało udział około 150 uczestników. Zostali podzieleni na dwie grupy. W pierwszym tygodniu trenowały roczniki 2006 i 7, 2009-10, 2010-11 i 2011, a w obecnym tygodniu była większa grupa. Trenowali adepci z roczników 2012, 2013, 2012, 13, 2014, 15 i jeszcze dwie grupy dziewczyn. Także spora grupa w tym tygodniu, ponad 90 osób było.
Możemy na pewno korzystać z obiektów w MOSiR-ze, czyli tutaj po prostu na salce choćby gimnastycznej, gdzie chłopcy mają sztuki walki. Oprócz tego można mi zorganizować gimnastykę, wszelkiego rodzaju ćwiczenia, choćby nawet stoły porozkładać, tak, pograć w ping-ponga, jest duża hala pełnowymiarowa. Wiadomo, trening no, kompleksowy i można zrobić, no nie będę się tu rozwodził, ale wiadomo, pełen wymiar hala to jest dużo atutów.
Z czym się wam kojarzą ferie?
Mi z stokiem. Mi z górami. A mi tak z łyżwami, narciarstwem, no tak wiem, że narciarstwo to się później go tak nartami jeździ, no to też się kojarzy z feriami i wszystkim.
Z zimą i śniegiem.
Wolne od szkoły.
No, celem obozu oczywiście jest doskonalenie umiejętności gry w piłkę nożną, ale myślę, że ważniejszą albo równie ważną rzeczą jest też integracja zespołu. Każdy obóz, czy to jest obóz wyjazdowy, czy dochodzeniowy, na pewno ma też na celu, żeby ta grupa chłopców czy dziewcząt się ze sobą integrowała jak najbardziej, żeby po prostu lubili ze sobą przebywać, bo na boisku jest to ważną rzeczą.
Ponadto no, chodzimy na kręgle, też tak naprawdę, jak to się mówi, rzut beretem, bo 5 minutek jesteśmy w hotelu Łańcut i chłopcy łączą sobie czas wolny z zabawą, z jakimś tam też ruchem i sprawnością fizyczną.
Które zajęcia na obozie w Stali Łańcut podobały się Wam najbardziej?
Kręgle. Bo lubię grać w kręgle i jestem bardzo dobry.
Dla mnie karate i kręgle, ponieważ to był fajny czas, kiedy mogliśmy sobie czasami odpocząć, czasami się poboksować.
Basen.
A dlaczego?
Bo mam treningi basenowe i bardzo mi się podoba, bardzo, bardzo fajnie, no po prostu, no bo jak basen, to w basenie można pływać.
Okej. A tobie co się podobało?
Mi się najbardziej, ogólnie najbardziej piłka.
Najbardziej mi się podobały kręgle, bo wygrałam.
I mi też się podobały kręgle, bo fajne były.
Dlaczego wybraliście treningi w piłkę nożną?
Dlatego, że lubimy oglądać mecze i ja bym chciał być, jakbym był dorosły, to bym chciał być mistrzem świata.
Jest wyjście na basen, też dalej na miejscu i to jest właśnie taki plus, że wszystko jest na miejscu, nie jeździmy, typu przejście, no najdalej to mamy na halę przy zespole szkół technicznych, tak, więc tak naprawdę wszystko jest blisko. No i też zajęcia są według mnie połączone, piłkarskie z takimi przyjemnymi, tak, więc podczas tygodnia dzieci mogą spędzić ze sobą czas, pobawić się, trochę poszaleć, tak, popływać, poskakać do wody na tych zajęciach na basenie, nauczyć się czegoś też, doskonalić jakieś style pływania chociażby. Drugi rok mamy obóz u siebie na miejscu w Łańcucie i myślę, że to jest najlepsza opcja, bo obiekt MOSIR sam i właśnie te rzeczy, które wymieniłem, no dają dużo możliwości dzieciom. Bywało tak, że jechaliśmy gdzieś w zimie na obóz, no i była praktycznie szkoła i basen, no i trzeba było wymyślać różne gry jakieś planszowe, prawda? No a tu mamy chłopcy zajęty cały dzień, minuta praktycznie w minutę.
Kogo chcecie jeszcze pozdrowić?
Mamę, tatę, brata, siostrę i psa.
Mamę, tatę, siostrę i całą szkołę. SP4 Łańcut.